Cześć, witajcie, z tej strony Arek, witam was w drugim odcinku kariery Viktorią Brno. Poza nagrywkami wydłużyłem kontrakty z piłkarzami, a teraz lecimy z meczem z Angers. Do Kadleca wypożyczenie z opcją wykupu. Ja chcę wypożyczenie na 2 lata. Po prostu samo wypożyczenie. I słuchajcie, gramy mecz. Gramy.
Dziś ciekawy debiut. Pierwszy mecz w roli szkoleniowca tego klubu. Zapraszamy na transmisję meczu.
Otto Müller, szwajcarski szkoleniowiec, który trenuje szwajcarski klub.
Na Allianz Stadium kibice już na miejscach. Zaczyna się wrzawa. Spotkanie rozpocznie się lada moment. A na stanowiskach komentatorskich czuwają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Lecimy.
Mamy dziś dla Państwa pierwsze spotkanie grupowe Europejskiego Pucharu Narodów. Atmosfera na trybunach niesamowita i mamy nadzieję, że przełoży się to na poziom meczu.
Pierwsze spotkanie po przerwie, więc trzeba ten mecz potraktować bardziej jak rozbieganie i element treningu niż walkę o wynik. No ale zawsze jest paru graczy, którzy zechcą się wyróżnić przed sezonem.
W tym odcinku rozegram tylko to jedno spotkanie. Następne dwa spotkania będą już w trzecim odcinku kariery Viktorią Brno.
Uwaga, składa się do strzału. Dobre teraz zachowanie między słupkami.
Bramkarz nas to uratował, więc...
Daleko dogrywa w pole karne.
I znowu bramkarz. No dobra, Viktorią Brno tutaj trzeba się przyzwyczaić do zawodowca. Bo tak, to jest kariera, którą rozgrywam na zawodowcu.
Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd?
Brawo, bramkarz!
Jak to możliwe?
Kovačević!
Kończy się niegroźnym strzałem.
Kovačević!
Piłka w rękach bramkarza.
Dobrze zbudowali tę akcję, stworzyli świetną okazję, ale uderzenie pozostawiło wiele do życzenia.
Kovačević! Oj! Kiepsko, Kovačević, wracaj!
I to tyle z tej akcji.
Dobra. Muser. Muster. Smith. Smith.
Czy wyjdą na prowadzenie?
Tak jest!
Proszę Państwa, otwiera wynik spotkania.
1-0 dla Viktorii Brno.
Teraz pytanie, jak odpowie przeciwna drużyna?
1-0 dla Viktorii Brno. Pierwsza bramka w tej karierze. Mamy to. To zdobywcą bramki? Aż nie wiem, bo jeszcze nie kojarzę tych zawodników.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku.
Smith z asystą, a bramkę zdobywa
Strzelec zachował zimną krew i z najbliższej odległości pokonał bramkarza.
Guilherme Ferreira, czyli Brazylijczyk. Ferreira, 22 minuta, 1-0 dla Viktorii Brno.
Otworzył nam się wynik, jest 1-0.
Ciekawy skrót w ogóle. VBO.
Dobre ustawienie w defensywie to połowa sukcesu.
Snyder.
Znowu są przy piłce.
Guilherme Ferreira. Müller. Powiem tak. Otto Müller jest trenerem i ma już
No i fauluje teraz. Będzie rzut wolny.
kilku zawodników o jego nazwisku. Nie wiem, czy to są jego bracia, czy synowie, bo właśnie
Oj, za mocna piłka. Trafi do bramkarza. Ferreira. Podanie przejęte.
jakoś tak nie zwracam uwagi na te nazwiska piłkarzy.
Piłka odzyskana. Ma wsparcie, by to rozegrać. Zablokowana teraz próba strzału.
Schmidt, Da Costa, Pereira, Pereira do Müllera,
Ferreira. Dziś po raz pierwszy zagrają pod wodzą nowego menadżera.
Otto Müller, Lang, Müller, Moser.
Zmiany, zmiany, zmiany. Apetyty w klubie są ogromne. Ściągnęli go tutaj w określonym celu. Ma zdobyć wraz z zespołem tytuł mistrza, a i dobre występy w innych rozgrywkach nie zaszkodzą.
Dokładnie, na pewno nie jest łatwo wejść do klubu, w którym są takie oczekiwania, ale myślę, że dostał do dyspozycji naprawdę zgraną, mocną ekipę.
No, powiem wam tyle. Viktoria Brno będzie rywalizować z Young Boys Berno.
Czy zdoła zrealizować cele? Przekonamy się. Myślę, że ważny będzie dobry start, bo jeśli nabiorą wiatru w żagle, to rywalom może być trudno ich zatrzymać.
To jest ich najgorszy rywal, nie? To on im może zagrozić. Na szczęście Young Boys Berno nie ma w żadnych rozgrywkach europejskich, więc tyle dobrze, nie?
Sunie teraz akcja. Ciekawe, czy zobaczymy strzał, czy próbę koronkowego rozegrania.
Więc tylko musimy się z nimi pojedynkować na ligowym podwórku.
Mendy. Świetne wejście, piłka odebrana.
Schroeder. Koniec! Koniec pierwszej połowy.
Przerwa.
0-0 na razie. A nie, 1-0, przepraszam. Jest jedna bramka dla Wiktorii Brno, przepraszam.
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji.
Zdobyliśmy, tak, faktycznie. Teraz sobie przypominam, nie? Że zdobyliśmy bramkę. <clears throat> Nara.
Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni.
Schmidt. Ale podanie do Mosera. Moser.
Okazja może być groźnie. I teraz poprzeczka, ale gramy.
Moser! No nie, poprzeczka! No nie!
A, wydawało się, że mogą mieć okazję.
Najgorzej! Najgorzej!
Nic z tego.
Po prostu najgorzej. Już byśmy prowadzili.
Słupki i poprzeczki to kapryśni sprzymierzeńcy. Tym razem jednak bramkarz miał szczęście, aż odetchnął. Nie ma gola i wciąż tylko jedna bramka do odrobienia.
Już po prostu mamy pecha, nie? Snyder.
Kiss.
Schroeder. Schmidt.
Schmidt.
Müller.
Müller. Na skrzydle jest sporo przestrzeni, może zaatakować.
Müller. Widzę już cię tam.
No i nawet nie drgnął bramkarz.
Jezus Maria.
Był pewny, że nic z tego nie będzie.
Od początku widział, że to uderzenie nie zagrozi jego bramce.
No tutaj wiadomo, że bramki
Nie wydaje mi się, by tam była bramka. Widzimy to dzięki technologii goal line i rzeczywiście nie ma wątpliwości. Nie ma bramki.
Sprawa wydawała się oczywista, ale zawsze lepiej sprawdzić niż później wstydzić się za błąd albo, co gorsza, wypaczyć wynik meczu.
Dokładnie. Ja rozumiem sędziego, więc...
Ten transfer działa na wyobraźnię. Myślisz, że zawodnik sprawdzi się w nowym klubie?
Okazja roku. Na pewno nie raz się o tym przekonamy.
O.
Niesamowite wzmocnienie.
To musi wpaść!
Brawo, Kovačević!
No nie napracował się tutaj przy tym strzale bramkarz.
Kovačević 1-0 dla Viktorii Brno. Ale tylko za sprawą świetnej gry bramkarza zawodników z Berna.
Uwaga, groźnie!
I 2-0!
Jest gol! Tak, teraz odskakują na dobre!
2-0 dla Viktorii Brno. Kist zdobywcą bramki.
Realizator pokazuje nam powtórkę tego gola. Banalna okazja, ale trzeba mieć odrobinę instynktu strzeleckiego, żeby w ogóle znaleźć się w takiej sytuacji.
No to mamy 2-0.
Kist zdobywcą bramki na 2-0. Müller.
I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Szukają okazji, budują akcję, coraz bliżej podchodzą pod pole karne.
Schmidt.
I co?
Moser.
Obrona wybija piłkę po tym dośrodkowaniu.
Była szansa na 3-0. Ale Orzech niestety się broni. No niestety się bronią.
Przed nami ostatni kwadrans spotkania.
Mówi.
Uwaga, otwiera się przed nimi okazja do kontry.
Bobby Hoon. Sima. Kovačević.
Pierwszorzędna teraz parada, pierwszorzędna!
Kovačević broni.
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął.
Kovačević broni. Dioni.
A teraz decydują się na korektę, posyłają do boju gracza ze świeżymi siłami.
Brawo, zawodnik.
Znowu może być groźnie z rzutu rożnego.
Pereira.
Interweniuje i mogą odetchnąć z ulgą.
Dobra, Moser biegnie. Podanie do Schmidta.
Uwaga, piłka za plecy obrońców.
Schmidt.
Piłka za linię obrony, będzie gorąco.
I power shot 3-0.
Tak jest! Jeszcze jedna bramka. Już 3 gole przewagi.
3-0 dla Viktorii Brno.
W ten sposób pieczętują zwycięstwo w dzisiejszym spotkaniu.
Lukas Schmidt. Viktoria Brno prowadzi w tym spotkaniu już 3-0. Lukas Schmidt. 84. minuta. I Angers na deskach.
Jaki jest wynik? Sami Państwo widzicie. Ostatnie minuty. Bądźmy szczerzy, tu już niewiele może się zmienić.
Angers na deskach. Ja wiem, że może szwajcarska liga jest nielicencjonowana.
Czysty wślizg, odzyskanie piłki, czasem ryzyko się opłaca.
Ale dobra. To będzie ciekawa przygoda.
Pozostało już tylko 120 sekund.
Smith znowu.
Uderza na bramkę. Ten strzał skutecznie zablokowany. A i takim podaniem wystawia nerwy kibiców na próbę.
Jeszcze Viktoria Brno. Koniec. Koniec spotkania.
I to by było na tyle, proszę Państwa. Zespół gospodarzy wspierany wspaniałym dopingiem swoich kibiców.
3-0 Viktoria Brno. Pierwszy mecz w tej karierze i mamy 3 bramki. Tak więc, ja się z wami żegnam. Cześć i piona.